W Walidziebie. byli Kuba głębokie słowa, Czy to jak w raju było drzewo, przez które wody ludzie Naruszyli zapowiedź Boże i byli izgnani i raju. Tak przez je drzewo przez kres Chrystus. Kiedy my przyczaszчаем się podów je to jest śmierć i przystań, jeryjemy przystań jak wieżiu i biwa noju śmierć. My przyczaszчаем się podów i śmierci wyczeszczają się w żyzni I my gdzieś, prawda, krestom. kreskom tak jak i wśегда w swoich molitwach, Gospodzim, ochranimia siły uczesnego i żeby porażczego kresta i zochranimy nie od wsiakogo zła, bo to my, chrześcijanie, wierzymy, że w krescie jest siła, jest siła Boża, która pobieżna zło, która Oszczęszczaje nas, błogoszczęszcza naszą życie. Wyższe wodnia w cudzie wodach, które dni, pamięci swojej historii. I to, co tutaj stoją te krzysty, to jest żywa historia. Co wiekami, jak tam czytałem na tej tablicy, przeszło mnogo wieków, a my zachowaliśmy od przodków to, co samo je ważne. Zachranili wiarę. zachowaliśmy wiarę prawosławną. I tak jak oni, my wzywamy i prosimy gospoda Boga I prosimy zastępczostwa Czarycy Niebieskiej My w przychodzie pokrowstwa, my wierzymy krepko że Boże ma, przyjechała do nas w swoim pokrywała swoją pokrowę I jepiskop, tak, episkop Pafnuti, który stawiał monastyr, On też krewko wierzył, on wychodził z, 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 z tej ziemi i on takimi słowami, Molim, się w rozporze pochorodzice, molitwami twoimi. Pomozi, przyjaki, i przyjaci I proszczenie grzechowi zbawlenie o straszne muczenia i pouczyci Carstwo niebieskie, i żyć wieczne. I etod kres. Puskaj budziec widzicielom naszej wiery. Czy to my wierym w kres, wierym w kresta siłu I nie tylko on stoi, no, pomnijcie że kiedy przechodzicie, nada zatrzymać się i przekreślić a nawet nada i stać i skazać modlitwę. Kiedy to, jak ja pamiętam, i moja babuszka i była tradycja, że kiedy u ciebie jaka jest gory, jaka jest ludzi ludzie szli w studie rewnerskie i wieszali lenty, i smolili się z prośbą, żeby w usłyszał ich modlitwę, tak jak i te ryczniki, które na, na, na Podlasze i na polesie wiesze. I puszczaj, i my idziemy tej trópj, jak szli naszy przed, i będziemy przychodzić, kiedy u nas jakaja to нужда, kiedy jest dzień празniczy, kiedy my wspominałem śmierć Chrysta, będziemy przychodzić gdzieś i całować to kres. molić zapradać im i czerpać siłę, która płynie od etowo śródowo z nami. Aha. No i oficjalnie mamy na mapie miasta Bielska Podlaskiego i dzielnicy Studziwody plac Siegieniewiczów. Także bardzo się cieszę, że kolejna pamiątka historyczna tylko z tym terenem związana znajduje się właśnie, została upamiętniona przez Radę Miasta na wniosek Muzeum Małej Ojczyzny pustosza Darka Pionika. Mam nadzieję, że e, nazwisko to będzie przypominało wszystkim e, o tym, że Również w Bielsku Podlaskim, wiele, wtedy w Bielsku, jeszcze nie Podlaskim, bo Podlaski to dopiero na y, do początku XX wieku została nazwa dodana w Bielsku. Żyli ludzie, którzy byli znamienitymi obywatelami tego Wielkiego Cięstwa i Korony Polskiej. Także pamiętajmy o tej swojej historii, bo o tym w książkach w szkołach się uczą, jak się dowiemy tego od swoich rodziców, od swoich dziadków. Być może właśnie wycieczek krajoznawczych po mieście to zostanie nam w pamięci. Także oprócz tej nazwy jest jeszcze tablica, z której można wiele ciekawych informacji zasięgnąć.